Hejka, opowiem Wam o programie lojalnościowym, yy, dlaczego warto z niego korzystać i jakie niesie ze sobą korzyści. Yy, po pierwsze, robiąc zamówienie, przekraczając próg punktowy stu dwudziestu punktów, P V to punkty, yy, otrzymujemy co miesiąc, no w danym miesiącu darmowy produkt. I w zależności od miesiąca jest to zawsze coś innego. W tym miesiącu mamy na przykład olejek z drzewa cedrowego piętnaście mililitrów. Odkładają też nam się punkty. Warunkiem jest to, żeby zrobić zamówienie za przynajmniej pięćdziesiąt punktów. Wtedy bierzemy udział właśnie w programie lojalnościowym i zbieramy punkty. Otrzymujemy też darmowe upominki. Za chwilę więcej szczegółów o tym opowiem. Jak się zapisać? Zakładamy sobie dostęp do sklepu, klikamy w zakładkę Moje miesięczne zamówienia i wybieramy produkty do swojego zamówienia o wartości przynajmniej pięćdziesięciu punktów, czyli P V. I jakie mamy tutaj progi takie procentowe, które nam się odkładają? Przez pierwsze trzy miesiące pod rząd, jeśli złożymy zamówienie za pięćdziesiąt punktów, odkłada nam się dziesięć procent wartości punktowej zamówienia. Czyli jeżeli to by było zamówienie za pięćdziesiąt punktów, to odkłada nam się na miesiąc dziesięć punktów, pięć punktów. Od czwartego do dwudziestego czwartego miesiąca pod rząd, jeśli robimy zamówienia, to wtedy już odkłada nam się dwadzieścia procent z wartości punktowej, a po dwóch latach od dwudziestego piątego miesiąca jest to dwadzieścia pięć procent, yy, wartości punktowej. I wtedy te punkty możemy sobie dodatkowym zamówieniem, y, wymienić na produkty i wychodzi to bardzo korzystnie, y, i bardzo lubimy to robić. <laughs> Wymieniamy sobie uzbierane punkty, które u góry po zalogowaniu pokazują się po lewej stronie. Warunkiem jest po prostu też puszczenie dwóch zamówień pod rząd i wtedy możemy te punkty wymienić. Jeśli wiemy, że mamy już zapasy i chcemy sobie zrobić przerwę z zamówieniami, to wtedy pamiętajcie, żeby te punkty od razu po ostatnim zamówieniu sobie wybrać, bo one mogą przepaść. I teraz tak, otrzymujemy prezenty co trzeci miesiąc do roku i wtedy mamy w dwudziestym czwartym miesiącu jeszcze prezent. I zobaczcie, co to są za prezenty. Teraz tutaj przesunę. W trzecim miesiącu zamówienia pod rząd w programie otrzymujemy dyfuzor Dewdrop z olejkiem pomarańczowym piątką. Mega. E, z szóstym zamówieniem otrzymujemy Purification i torbę, takie estetycznie wykonane etui, torbę, walizkę na olejki. W środku mamy przekrótki na piątki i na piętnastki.
Z dziewiątym zamówieniem otrzymujemy duże drzewo herbaciane i dyfuzor do samochodu, który na taki klik się zamyka, nie otworzy się. Możemy w miejsce tam, gdzie kubek się stawia, postawić sobie dyfuzor. On po naładowaniu może działać bezprzewodowo. I w dwunastym miesiącu to jest olejek Loyalty. Jest to mieszanka, która nie jest dostępna do zakupu, jest bardzo bogata w składzie takim roślinnym. Często używam jako perfumy. I ona wtedy też w każdym kolejnym roku przychodzi z paczką. A w dwudziestym czwartym miesiącu jest to dyfuzor Aria, czyli ten dyfuzor, który jest z pilotem, muzyczką, w drewnianej obudowie. Pilot też jest w drewnianej obudowie. Pięknie, estetycznie wykonany, podświetla się. To jest takie szklane półkole, które możemy zdjąć i olejek też, więc naprawdę idziemy po Arię, dziewczyny. I tutaj też można sobie w zakładce poczytać o szczegółach, najczęściej zadawanych pytaniach. Także pamiętajcie, że firma daje nam wiele możliwości i warto właśnie pamiętać o tym i zbierać te punkty, wymieniać je na produkty i pamiętać też o tych progach punktowych. Pierwsze takie gratisy co miesiąc zaczynają się od stu dwudziestu punktów, więc jak jest zamówienie tam, nie wiem, za sto szesnaście punktów, to czasem wystarczy dodać nici dentystyczne czy pomadkę i wtedy też wskakuje nam gratis. A kolejne progi to jest sto dziewięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt, trzysta pięćdziesiąt i czterysta i czterysta pięćdziesiąt. Także zapraszam Was do udziału w programie. Tak naprawdę są to same korzyści, a w każdym momencie możemy się wypisać. Jeżeli już nazbieramy olejków tyle, że